Pan Czesław Bielecki. Jak się mam do pana zwracać? Panie inżynierze, panie doktorze?
Herbert do mnie mówił, szanowny i drogi panie inżynierze, ale to za długo.
Więc ja pozostanę przy inżynierze.
Proszę bardzo.
Panie inżynierze.
Ale nie dusz.
Nie dusz, nie, na pewno nie. Inżynier, to słowo, panie inżynierze, kojarzy mi się z tą przedwojenną generacją inżynierów, którzy Polskę przedwojenną budowali. Inżynier Kwiatkowski na przykład, prawda? A więc z punktu widzenia inżyniera, który organizuje rzeczywistość, prawda? Budowa, architektura to jest organizowanie rzeczywistości w sposób projektowy. A mówi się o projektach architektonicznych, ale mówi się także o projektach, że czym się zarządza projektem. Tak z punktu widzenia inżyniera można spojrzeć na to, co się w Polsce współczesnej dzieje. Chodzi mi o ten podział, który nastąpił. Czy w ogóle jest do zasypania ten podział?
Ja bym powiedział, że są dwa aspekty sprawy. Jedną, czym jest polityka. Rzeczywiście jako architekt widzę to tak, że to jest niezrozumienie, że polityka nie jest scenariuszem opowiedzianym, czy napisanym, czy medialnie obrobionym, mówiąc kolokwialnie, tylko polityka jest czymś, co oznacza scenariusz, który jest pod koniec zrealizowany. Jeżeli on nie jest zrealizowany, to nie istnieje. To samo co w filmie. Nikt nie publikuje scenariuszy filmów, których nie nakręcono.
Mhm.
Czyli rolą polityka jest nakręcić ten film, ten jego film, tę jego wizję. Nie opowiedzieć, nie, prawda, zrobić wrażenie, nie epatować publiczność, elity czy masy, tylko wprowadzić to w życie.
Czyli skuteczność
Skuteczność rozumiana jako zmaterializowanie działań, słów, opisów, które się, które się przy tym.
zamierzeń.
To jest pierwszy aspekt. A druga rzecz to jest, kto korzysta, cui prodest. Uważam, że ten podział, do którego w Polsce dochodzi, w którym podzielam tu zdanie Janki Jankowskiej wyrażone na Salonie dwadzieścia cztery, że nie ma symetrii. Rządzący, mający nie tylko przewagę w Sejmie, mający urząd prezydencki i Kancelarię Rady Ministrów, są w zupełnie innej sytuacji niż opozycja. Opozycja ma lojalnie, nie mówię, że zawsze to robi, ale lojalnie kontrolować rządzących, a rządzący odpowiadają za to, co się dzieje. Jeżeli jest podział, jeżeli były członek i współzałożyciel Komitetu Obrony Robotników Macierewicz, który, żeby była jasność, w wielu sprawach się z nim nie zgadzam, jest przedstawiony jako talib, To to jest kompletnie chore. Jeżeli jednocześnie redaktor Lis w Newsweeku mówi, że to druga strona jest agresywna, nie, tu nie ma symetrii. Jeżeli doszło do tak głębokiego podziału, który zaowocował tym, że w Katyniu na uroczystościach premier nie potrafił pojawić się razem z prezydentem i karty rozdawali Rosjanie, a to jest już oczywiste w świetle dokumentów, to znaczy, że Rosjanie skorzystali i zaczęli korzystać od czasów uroczystości na Westerplatte z Putinem, prezydentem Kaczyńskim, premierem Tuskiem. Od tego czasu zaczęli dzielić Polskę. Jeżeli Polacy się na to godzą, to znaczy, że Polacy na tym tracą.
Co można zrobić? Co można zrobić, żeby Rosjanie nie dzielili i żebyśmy wyszli z tej, z tego, z tej sytuacji?
No to znaczy, wydaje mi się, że obie strony sporu muszą sobie uzmysłowić, a na razie myślę, że opozycja bardziej to sobie uzmysławia niż rządzący, że trzeba zasypać ten rów.
Jak?
Częścią zasypywania tego rowu jest słownik, którego się używa. Nie można używać słów wojna polsko-polska w stosunku do normalnego, demokratycznego sporu. Nie można używać słów takich jak oszołomy, nie można lekko rzucać słów takich jak faszyści w stosunku do kogoś, kto ma no, prawicowo-narodową orientację.
Mhm.
Trzeba być bardzo ostrożnym.
Ale,
Nie można lekceważyć w Polsce, która nie byłaby Polską, nie pozostałaby Polską, gdyby nie rola Kościoła katolickiego.
mhm.
Trzeba być ostrożnym w niszczeniu instytucji, autorytetu instytucji. I nie może być tak, że ktokolwiek, ktokolwiek po stronie Tuska, Kaczyńskiego, Komorowskiego powie, to ja jestem autorytetem. Bo to, czy ktoś jest autorytetem, to o tym powiedzą nam przyszłe pokolenia. Na razie jesteśmy graczami w polu i powinniśmy się zachowywać.
Ale,
Powinniśmy stosować fair play.
ale powiedział pan o słowniku i o tych słowach używanych przez jedną stronę, a teraz ja adwokatus diaboli, no Kaczyński mówi zdrada, prawda, że zdrajcy.
Ale ja nie jestem tu rzecznikiem Kaczyńskiego, tak jak nie jestem tu rzecznikiem Tuska. Ja uważam tylko, że trzeba miarkować się, znaj proporcje mocium panie.
Mhm.
I chcę powiedzieć, że nie ma symetrii. Nie ma symetrii, dlatego że rząd może znacznie więcej, w związku z tym powinien się bardziej powstrzymywać.
Rząd może mniej. Mhm.
A moim zdaniem nie powstrzymuje się. Jeżeli na przykład już teraz jest jasne, że komisja Millera no, działała w sposób, który świadczy o tym, że w bardzo wielu kwestiach zaniechała działanie, to to jest pewna odpowiedzialność, która spotyka, jest po stronie rządu. Jeżeli rząd był sędzią w swojej własnej sprawie i nie zadbał o to, żeby obraz jego działań i wyjaśniania katastrofy smoleńskiej był bardziej obiektywny, to ponosi za to odpowiedzialność nierówną z opozycją, nierówną.
Użył pan takiego sformułowania, że opozycja powinna w sposób lojalny kontrolować rząd. Co to znaczy to słowo lojalny w tym momencie?
Lojalny to znaczy, że powinna założyć, bo to powinno być założenie każdej opozycji, że kiedyś będzie rządzić.
Mhm.
Jeżeli wobec niej zastosuje się te same chwyty, te same insynuacje, czy tę samą obmowę, to ona znajdzie się w sytuacji takiej, w sytuacji odwrotnej, prawda, że karty się odwrócą.
Mhm. No tak.
I moim zdaniem nie ma po obu stronach pełnej tego świadomości. Przypomnę, że kiedy rządził Kaczyński, Kaczyński był premierem, co pewien czas używano słów podobnie nieumiarkowanych, jakich użył ostatnio premier Mazowiecki, mówiąc o pełzającym rokoszu.
Tak.
To znaczy traktowano Kaczyńskiego jako człowieka, który dokonał zamachu na polską demokrację. Więc to jest oczywiście zakłócenie reguł gry, bo nie może być czegoś takiego, że w demokracji ktoś, kto wygrał, jest traktowany jako zamachowiec.
Mhm.
Teraz wobec tej tragedii, która się stała i politycznej, i osobistej, Kaczyński używa słowa zdrada. Ja uważam, że to jest słowo za grube, na pewno niestosowne.
Mhm.
Natomiast w świetle, bym powiedział, takiego twardego osądzania polityki, ja bym powiedział nie tyle zdrada, co zaniechanie, niedoszacowanie i nieuznawanie twardego interesu narodowego. Twardy interes narodowy w tym anglosaskim znaczeniu national interest, czyli nie mając nic wspólnego z szowinizmem czy nacjonalizmem, mówi: Rosja skorzystała geopolitycznie i politycznie na tym, co stało się tuż przed Smoleńskiem i w Smoleńsku. W związku z tym każdy z graczy, szczególnie po stronie rządowej, powinien się zastanowić, że oto jest postawiony w dwuznacznej sytuacji. A człowiek nie powinien, człowiek polityki, być postawiony w dwuznacznej sytuacji. Znaleźliście się w sytuacji, niezależnie od waszych intencji, bo ja się intencjami w polityce nie zajmuję, znaleźliście się w sytuacji, w której naród jest coraz bardziej podzielony. Jeżeli dzieli go brak pomnika na krakowskim Przedmieściu, postawcie ten pomnik. Jeżeli dzielą go słowa, które rzucacie pod adresem opozycji, która nie ma szans przejęcia władzy teraz, to znaczy nie stosujcie tych słów. Jeżeli zamordowano, by tak powiedzieć, w zastępstwie nie Kaczyńskiego, a jakiegoś działacza PiSu, to nie naśmiewajcie się z tego, bo to jest, to był mord polityczny i to jest bardzo poważna sprawa. Więc uważam, że w każdej takiej sprawie, jeżeli się wie, jakie są interesy rosyjskie, a jakie są nasze, to gracz polityczny zastanawia się, czy jego gra nie będzie miała innego znaku niż on zamierzył.
No ale użył pan słowa gra, więc To, do, to słowo dla przeciętnego obserwatora, zwykłego Polaka, oznacza jakiś cynizm, jako, jakiegoś formułę.
Nie, to oznacza, że w polityce liczą się interesy i liczy się układ sił. Jeżeli w Polsce się odkrywa gaz łupkowy i nagle okazuje się, że jest, prawda, entente cordiale, jest, yy, nagle się okazuje, że są alianci Rosja, Francja i Niemcy, którzy mówią, to jest zagrożenie ekologiczne.
Mhm.
Dlatego, że Rosja ze swoim z byłym kanclerzem Niemiec ma rurę północną. To to jest twarde określenie interesów. Jeżeli Niemcy mówią, no może my obniżymy tę rurę w Świnoujściu, żebyście mi...
Mhm.
Obniżymy, ale dlaczego ona dziś przeszkadza i blokuje port? Jeżeli na przykład nie powstaje autostrada północ-południe na zachodniej rubieży i w związku z tym Niemcy przejmują część transportu i podróżuje się ze Świnoujścia na Bałkany, natychmiast zbaczając na, na terytorium niemieckie, a jednocześnie jest konflikt w związku z największymi złożami węgla brunatnego koło Legnicy, a budową tej drogi, to znaczy ten konflikt trzeba rozwiązać w zgodzie z polskim interesem gospodarczym i narodowym.
Mhm. Dostaw. Mhm. Mhm.
I w każdej z takich kwestii mówienie o obsesja spiskowa, o, by tak powiedzieć, przesyt myślenia narodowego, to jest ślepota polityczna, dlatego że w ogóle nie rozmawiamy na temat spisku, tylko mówimy o tym, że nie ma przypadkowych zbiegów okoliczności. Jeżeli zbiegów okoliczności jest za dużo, musimy się zastanowić, jak je wykluczyć, a nie zastanawiać się, co kierowało sprawcami.
Mhm.
To jest kompletnie obojętne.
Ale ta gra, znaczy, bo mówi pan, że rząd powinien grać w tych kwestiach międzynarodowych, a nie gra, według pana?
Ja uważam, że rząd zajmuje się i rząd jest skupiony na tym, że uśmiech Putina, i to w dobie, jak słusznie niektórzy zauważają, putynizacji świata globalnej, że uśmiech Putina jest więcej wart niż zwartość i solidarność polskiego społeczeństwa.
Mhm.
To jest śmieszne, ponieważ Rosja umie się uśmiechać z hipokryzją znacznie lepiej niż Polska.
Mhm. No. Pewnie.
Takie są nasz, taka jest nasza wspólna historia i to nie jest obsesja spiskowa, tylko to jest polskie doświadczenie historyczne.
Ale jakie jest wyjście w takim razie? Czy widzi pan w ogóle jakieś wyjście z tej sytuacji?
Proszę pana, był kiedyś taki doskonały dowcip Radia Erewań w czasach komunistycznych, ściśle z roku osiemdziesiątego pierwszego.
Mhm. Mhm.
Nas spraszywają, nas pytają, czy jest wyjście z sytuacji bez wyjścia.
Mhm.
I odpowiedź Radia Erewań: problematyką polską nie zajmujemy się w naszych audycjach.
O S T P.
Więc skoro Polska jest wolnym krajem, to oczywiście, że ma takie wyjście, ale to wyjście Oznacza, że trzeba wykonać pewien intelektualny, duchowy, moralny przełom.
Kto ma to wykonać?
No proszę pana, ludzie, którzy, którzy twierdzą, że zależy im na dobrze wspólnym, zależy im na, na ojczyźnie, zależy im na innym kształcie polskiej polityki. Zależy to także od nas wszystkich, dlatego że my na tych ludzi głosujemy, my ich oceniamy i my albo idziemy śladem pewnych liczmanów typu wojna polsko-polska, pełzający rokosz, zdrada, faszyści, albo idziemy śladem pewnych zawołań, albo zastanawiamy się, gdzie jest prawdziwy, prawdziwy, prawdziwy los Polski.
Faszyści. Mhm. Gdzie?
Ja twierdzę, że Polska upadła, ta pierwsza Rzeczpospolita, bez jednego wystrzału. I z całą pewnością ci, którzy chodzili do króla Stasia na obiady czwartkowe, ci jaśnie oświeceni, nie wiedzieli, że to jest ostatni król.
Mhm. No.
Poza tym Polska może zachować pełną tytulaturę, tak jak była Królestwem Polskim, mimo że była wasalem Rosji. Więc wszyscy, którzy myślą, że jeśli jesteśmy trzecią Rzeczpospolitą, to nie istnieje pojęcie penetracji obcych sił, agentów wpływów, lobbys, interesów i wszyscy, którzy o tym mówią, to, jest, to są oszołomy, które myślą spiskowo.
Koniec historii.
To nie jest myślenie spiskowe. Dla Wielkiej Brytanii, Francji, Rosji, Niemiec, Ameryki to nie jest myślenie spiskowe. To jest chronienie swoich interesów, poszerzanie swoich możliwości wpływów, scenariusze nie tylko A, ale B i C na wypadek, na wypadek y, y, jakiegoś kataklizmu. Przecież to nie jest, y, jest publiczną tajemnicą, że reset z Rosją, który zaproponował Obama, był wynikiem pewnej, jego zmian, pewnej zmiany układu sił. To było w zamian za inne spojrzenie Rosji na Iran wobec konfrontacji z Iranem, która jest możliwa i która wisi nad nami. No nie trzeba być zaślepionym. Tu przydałaby się zresztą, moim zdaniem, Polsce ta żydowska lekcja, którą, którą daje nam Izrael, który za każdym razem, będąc znacznie mniejszym i mniej ludnym niż my krajem, rozumie, że trzeba mieć siły zbrojne, które są gotowe do bronić kraju, że trzeba być technologicznie na to przygotowanym, że nawet jeżeli się ma wielkiego sojusznika, ale który ma własne interesy, jak Amerykanie dla Izraela, to trzeba cały czas bronić swoich interesów.